Powiedz, skąd tyle was tego fałszywego gówna? Skąd ono?
Witam wszystkich, a zwłaszcza ciebie, bardzo serdecznie na kanale YM Music, z tej strony Meelie. Zgodnie z tym, co mówiłem na streamach w marcu, do Polski też doszedł trend na jerk. Mi się ten gatunek podoba bardzo średnio i teraz Waima wraz z innymi na obozie dla raperów nagrywają jerkowe nuty, przynajmniej jedną taką słyszałem. Jej nie bierzemy dzisiaj pod uwagę, dzisiaj bierzemy Ring Ring. Myślę, że piosenki przedstawiać wam nie muszę, każdy z was znają z TikToka. I dzisiaj analizujemy refren z tej piosenki, ciekawe sztuczki, ciekawe wtyczki, ciekawe zabiegi. Rzecz numer jeden, ja nie mam głosu Waimy, więc nie będzie to brzmiało 1 do 1, ale postarałem się jak najbardziej odwzorować sposób nawijki, bo w zasadzie we wszystkich odcinkach Mix Stylu używam podobnych wtyczek. Wiadomo, że próbuję to jakoś urozmaicać, ale najważniejsze jest to, jak nawijacie. Sposób, intonacja, akcentowanie, modelowanie głosu. A druga rzecz to serdecznie zapraszam na mojego Instagrama meelie.one, jeśli jesteś muzykiem i potrzebujesz dobrej jakości mix, mastering, sound design, korki, zajęcia na Discordzie z miksu, masteringu, doboru sprzętu. Po te wszystkie sprawy i wiele innych zapraszam na DM, tutaj jest nazwa. Myślę, że możemy już przejść do projektu. Zapraszam. Dobra, więc projekt brzmi tak.
Ring ring, dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień. Zobacz, co jest za mną, wielka praca, za to chcę ten chain.
Struktura, którą tutaj zrobiłem, jest banalna. Dwie main ścieżki, jeden back vocal i trzy ścieżki na podbitki. Main vocal postanowiłem tutaj zrobić na przesterze, mamy tutaj glow, także main ścieżka brzmi tak.
Ring ring, dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień. Zobacz, co jest za mną, wielka praca, za to chcę ten chain.
Powiedz, skąd tyle was tego fałszywego gówna? Skąd ono?
Damn. Na jednym.
Pierwsza rzecz, co musimy zrobić z wokalem, to jest korekcja wokalu, bo nikt z nas nie śpiewa idealnie, musimy go naprawić. Używamy tutaj autotune jako instrument, wiadomo, jak cała nowa szkoła. Autotune ustawiony na piątkę, G minor. Nie ma tu co się dłużej zatrzymywać, idziemy dalej. Druga rzecz to jest equalizer, tutaj ścięcie dosyć mocne do 125, czyli ścinamy sam syf.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Następnie wycinam nieprzyjemną częstotliwość, ale dynamicznie za pomocą takiej oto fali tego zewnętrznego pokrętła. Oraz pudełkowość pokoju. U mnie akustyka najgorsza nie jest, więc za dużo tutaj nie trzeba było wycinać. Następnie to, jak ostatnio miksuję wszystkie moje piosenki, podwójna kompresja. Najpierw to jest Pro C, szybka kompresja, dosyć delikatna.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Bardzo uniwersalny preset upfront z lekko podkręconymi ustawieniami. Pamiętajcie, że najważniejsze w kompresji to jest threshold. W zasadzie to on reguluje, od którego momentu dźwięki będą brane pod uwagę, żeby je skompresować. Oraz druga kompresja LA to A. Ten kompresor jest zaliczany do wolnych.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Kiedy kompresuję tym kompresorem, celuję mniej więcej w minus 7, w minus 10 tutaj na tej strzałce, ale pamiętajcie, żeby nie opierać się o liczby, tylko słyszeć i wiedzieć, co chcecie zrobić w tej piosence. W tym przypadku ja chciałem zrobić mocną kompresję, więc taka wyszła w sumie też. Też bardzo polecam ten kompresor, niekoniecznie w wykonaniu od Wavesów, Klasyka gatunku. I następna wtyczka, której chyba wcześniej nie pokazywałem. Emulacja tape'u J37 stereo od Wavesów. Podmieszałem sygnał tylko na 50%, bo jeśli damy na 100,
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
ten efekt takiej chrypki przesteru jest przesadny. Ja tutaj chciałem uzyskać efekt takiego wytłuszczenia wokalu delikatnego, dlatego wybrałem też preset Retro Vocal Slap i wyłączyłem delay tymi oto pokrętłami. I następnie wyłączyłem poziom szumu. Ustawiłem wet na 50 i mamy taki efekt.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Git. Jeśli wam się nie podoba to, jak brzmi poprzednia wtyczka, możecie zastąpić ją jakąkolwiek saturacją. Moim zdaniem spoko efekt ma też Virtual Mix Rack, wtyczka London, ona daje taką ciepłą saturację.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Ale wersja z J mi się podoba bardziej, więc zostawiam tak. Następnie mamy Abbey Road Saturator, preset akustyczna gitara, rozciąganie.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Mix zmniejszony do 40, też bardzo przyjemnie nasyca wokal, powiedzmy. Słuchajcie, powiem wam tak, za to, że opowiadam wam, jak wygląda mix mój od kuchni i uczę was starych wtyczek, nowych wtyczek, ogólnie tłumaczę wtyczki i zasady miksu. Moim zdaniem mi się należy pod tym filmem komentarz dłuższy niż 4 słowa oraz kciuk w górę. O. Jeśli też tak uważacie, to proszę skomentować, napisać cokolwiek. Możecie napisać, dlaczego lubicie Waimę albo dlaczego go nie lubicie. Chętnie przeczytam wszystkie komentarze. Next wtyczka darmowa przy okazji, Fresher. Użyłem jej bardzo delikatnie, 5 i 8. Po tym jak już naprawiliśmy wokal, skompresowaliśmy go, daliśmy mu pewną barwę, możemy zerknąć na eski, które wyskoczyły w tym przypadku.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Tutaj też używam połączenia dwóch moich ulubionych DSR-ów, FabFilter Pro DS oraz DSR od Wavesów. Pro DS jest ustawiony tak, żeby mniej więcej o 4-5 dB ściszał eski, które weźmie z tego zakresu. Tutaj możecie zobaczyć, o ile ściszył eskę najbardziej. Jeśli chcecie posłuchać same eski, to kliknijcie słuchawki. Pokrętłem range wybieracie, jak bardzo SK zostanie ściszona, a threshold, od którego poziomu głośności eski będą brane pod uwagę. Ogólnie większość wtyczek ma te same pokrętła i odpowiadają za to samo, więc myślę, że tutaj się połapiecie. Między dwoma DSR-ami postanowiłem dodać jeszcze taki koloryzujący equalizer, gdzie podkręciłem 3,2 kHz, brzmi tak.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Oraz DSR od Wavesów, co ciekawe, bardzo spoko ustawienia ma na sam start, w sensie frequency w ogóle nie musicie zmieniać. 5506 działa zawsze świetnie. Jedyne, czym się musicie pobawić, to thresholdem.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Nie przesadzajcie z DSR-ami i kompresorami, pamiętajcie, że wokal musi być dynamiczny. Dynamika wokalu to jest bardzo ważna rzecz. Oraz na sam koniec, wiadomo, przestrzeń. W tym nam pomoże delay, Echo Boy, mój ulubiony, preset Saturated, ale mix jest ustawiony na 5%, bardzo delikatny delay.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Podciąłem lekko low cutem i wrzuciłem tutaj Vintage Verb. Wtyczka Verb Suite od Slate Digital też by się tutaj spoko nadawała.
Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Tutaj też jest bardzo dużo różnych presetów, można poklikać, ale jakoś szczerze bliżej mi do Valhalli. Lekko zmniejszyłem size i mix dałem naprawdę minimalnie, 9. Razem z beatem main vocal brzmi tak.
Ring, ring. Dzwoni do mnie nowy biznes, nowa kasa, odbieram co dzień.
Ale dużo sosu dodaje tutaj naprawdę ten drugi wokal, tylni wokal.
Zobacz, co jest za mną, wielka praca, za to chcę ten chain.
Teraz wyłączę.
Zobacz, co jest za mną, wielka praca, za to chcę ten chain.
Ten wokal dodaje nam stereo, on pomaga wsadzić główny wokal w beat. Pokażę wam tutaj tylko to, co się różni w porównaniu do maina. Ściąłem tutaj troszkę góry. Jest mega wtyczka, z której ostatnio dużo korzystam, Metaflanger. Rozprowadziłem tutaj stereo na 100 i mix zmniejszyłem do 15.
Zobacz, co jest za mną, wielka praca, za to chcę ten chain.
Powiedz, skąd tyle was
Oraz doubler, w którym wyłączam direct sygnał i zostawiam tylko lewo i prawo. Możecie pobawić się tutaj delayem, żeby była większa różnica z głównym wokalem, albo możecie zostawić jak jest i tak będzie duża różnica w porównaniu, gdyby nie było w tej wtyczki. Także tutaj jedyna różnica to jest taka, że jest Metaflanger, jest doubler i delay został usunięty, bo delay na panoramy na double się nie daje.
Chcę ten chain.
Powiedz, skąd tyle was tego fałszywego gówna? Skąd ono?
Damn.
Ciekawi mnie, jak wy oceniacie tutaj podobieństwo. Moim zdaniem nawet spoko wyszło, ale wiadomo, tak jak w każdej piosence, głównie za atmosferę odpowiadają podbitki.
Let's go!
Pierwsza ścieżka podbitek, ściąłem więcej dołu. Tutaj jest Airvox zamiast C2. Więcej miksu w Abbey Roadzie, ale to, co czyni, że te podbitki są takie szerokie, to jest PS22X Split, którym możemy w bardzo prosty sposób poszerzyć sobie nasze podbitki i nie będą brzmiały tak metalicznie jak przez doublera, gdybyśmy je poszerzali. Oraz mój osobisty protip dla was, nie wiem, czy ktokolwiek jeszcze w ogóle na YouTubie używa tej wtyczki, ja ją wyczaiłem na Reddicie. To jest reverb, który ma bardzo dużo opcji i ma naprawdę kosmiczny dźwięk, a szczególnie kiedy zwiększymy tutaj mix, ogon jest bardzo długi. Pobawcie się tutaj grawitacją, size'em oraz mixem. Można by było tutaj rozważyć jeszcze wrzucanie na podbitki panoramy lewo-prawo automatycznej, ale ja bym to zrobił, gdyby tu było więcej podbitek. Na razie to nie ma sensu. Druga ścieżka podbitek różni się tylko tym, że tutaj jest po prostu delay włączony. Oraz ścieżka numer 3, która odpowiada za ten efekt.
Gówna, skąd ono?
Damn.
Żeby podbitka wydawała się bardziej ostra, musimy zmniejszyć tutaj verb oraz wrzucić bardzo szybki ping-pong delay. Mix na 50, feedback troszkę ponad połowa. Ping na 1/16, pong na 1/16 też.
Tego fałszywego gówna, skąd ono?
Damn. Na jednym celu fokus, nie mogą mnie wkurwiać.
Ogólnie na moich korkach tłumaczę ludziom taką zasadę, której ja się trzymam w miksie. O, rysujemy coś takiego. Najbardziej na środku oraz najgłośniej musi grać main vocal, M. Szerzej, ale ciszej też mają być double.
D. Oraz najszerzej i żeby najlepiej jeszcze przechodziły z lewego na prawe ucho, mają być adliby, podbitki, nazywajcie jak chcecie. Jeśli podoba wam się to, jak brzmi mój mix, moje piosenki, które możecie posłuchać na Spotify'u, tak, jakbyście nie wiedzieli, to też nagrywam muzykę swoją, co prawda niezbyt regularnie ją wrzucam, to ja się trzymam właśnie tej zasady. Ogólnie mix nie musi zawierać dużo wtyczek, on musi być uporządkowany i każda wtyczka musi mieć swój cel. Jeśli wrzucacie jakąś wtyczkę i rozumiecie, że ona jest po nic tak naprawdę, tak dla zasady, to lepiej ją wyrzucić. Masteringu tutaj nie poruszam, bo mam zamiar zrobić o nim osobny filmik. Jeśli pomogłem ci jakkolwiek zrozumieć istotę miksu, albo po prostu spodobał ci się odcinek, to łapka w górę i długi komentarz, pamiętajcie. Po zakup mix masteringu korków zapraszam na DM, Instagram, link w opisie. Róbcie dobrą muzykę i słuchajcie dobrej muzyki. Z tej strony był Meelie. Do następnego, trzymajcie się widzowie.